Wodne ogrzewanie podłogowe to sposób zapewnienia ciepła pomieszczeniom, który stanowi doskonałe uzupełnienie grzejników. Ten rodzaj ogrzewania stosuje się od ponad trzydziestu lat w wielu krajach. W dwudziestym pierwszym wieku ogrzewanie podłogowe wykonuje się głównie w domach jednorodzinnych. W pomieszczeniach wyposażonych w kamienną lub ceramiczną posadzkę zapewnia ono przyjemne uczucie ciepłej podłogi. Tego rodzaju instalacja bardzo dobrze sprawdza się także w wysokich pomieszczeniach obiektów sportowych i przemysłowych. Można również podgrzewać wybrane strefy na zewnątrz budynków, by ochronić je przed zalegającym śniegiem i oblodzeniem. Podłoga grzejna to idealne rozwiązanie dla kościołów i sal wystawienniczych. Niewidoczna instalacja i optymalne warunki cieplno-wilgotnościowe są szczególnie istotne dla wnętrz zabytkowych wypełnionych dziełami sztuki. Komfort, estetyka pomieszczeń i oszczędność energii to główne aspekty, które przekonują do ogrzewania podłogowego coraz szerszą rzeszę użytkowników. Prawidłowy projekt i fachowy montaż gwarantują oczekiwane efekty. Wykonanie instalacji nie jest trudne. Może się tego podjąć każdy, nawet niezbyt doświadczony instalator. Film ten pokazuje montaż instalacji ogrzewania podłogowego Purmo krok po kroku. Zazwyczaj ciepłą podłogę wykonuje się na parterze, w salonie, holu, kuchni i oczywiście w łazienkach. Często, tak jak w tym domu, podłogi pomieszczeń przylegają do gruntu, na którym ułożono około dziesięciocentymetrową warstwę tak zwanego chudego betonu. Podłoże nośne musi być równe i poziome. Z powierzchni betonu należy skuć wszystkie wypukłości, a zagłębienia uzupełnić świeżą mieszanką i wygładzić. Równa powierzchnia nie pokaleczy folii stanowiącej izolację przeciwwilgociową i umożliwi właściwe przyleganie płyt styropianowych tworzących izolację termiczną. Folia polietylenowa ułożona w całości lub pasami na zakład zabezpiecza budynek przed przenikaniem wilgoci z gruntu. Musi ona pokryć całą powierzchnię chudego betonu i zostać wywinięta na ściany, słupy i inne pionowe elementy budynku. Wokół całego obwodu pomieszczenia trzeba ułożyć taśmę brzegową, która izoluje płytę jastrychu grzejnego od ścian, filarów czy schodów.
Żaden z elementów stałych budynku nie może dotykać bezpośrednio do płyty wylewki. Taśma brzegowa wykonana jest z miękkiej pianki polietylenowej i uniemożliwia powstawanie mostków termicznych i akustycznych między płytą jastrychu grzejnego a ścianami. Powinna ona być tak ułożona, by było ją widać jeszcze po ułożeniu warstwy wykończeniowej podłogi. Dopiero wtedy, tuż przed przymocowaniem do ściany listew przypodłogowych, obetnie się nadmiar jej wysokości. Taśma brzegowa ma sto sześćdziesiąt milimetrów wysokości i osiem milimetrów grubości. Mocuje się ją do ściany klejem lub spinaczami tapicerskimi, zazwyczaj tylko w narożnikach. Podłoga musi zawierać warstwę hamującą przenikanie ciepła do sąsiednich pomieszczeń lub na zewnątrz budynku. Izolacja termiczna ma największe znaczenie w przypadku pomieszczeń, których podłoga przylega do gruntu lub leży bezpośrednio na stropie wykuszu. Na izolacji będzie się opierała wylewka pełniąca rolę płyty grzejnej i zarazem podłoża pod warstwę wykończeniową. Trzeba więc dobrze wybrać rodzaj izolacji, kierując się dwoma względami: wystarczającą izolacyjnością cieplną oraz dostateczną zdolnością do przenoszenia przewidywanych obciążeń. Najczęściej stosuje się płyty styropianowe, które w zależności od klasy różnią się właściwościami. Warunki techniczne, którym powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie, wymagają także zapewnienia przegrodom właściwej izolacyjności akustycznej. Dotyczy to nie tylko stropów, lecz także ścian pomieszczeń położonych obok siebie na tej samej kondygnacji. Jedynym dobrym rozwiązaniem podłogi grzejnej jest zastosowanie podłogi pływającej, czyli wykonanie wylewki, która nie ma kontaktu z przyległymi elementami stałymi budynku i może swobodnie się przemieszczać. Materiały informacyjne Purmo określają, jak gruba powinna być warstwa izolacji w zależności od usytuowania podłogi i rodzaju zastosowanego materiału. Dla podłogi na gruncie trzeba na izolację ze styropianu zarezerwować około stu piętnastu milimetrów wysokości. Podana grubość składa się zazwyczaj z trzech warstw. Dwóch warstw zwykłych płyt styropianowych o grubościach na przykład czterdzieści i pięćdziesiąt milimetrów oraz wierzchniej warstwy układanej ze specjalnej izolacji systemowej zwanej roljetem.
Roljet to płyty styropianowe pokryte folią polietylenową wzmocnioną siatką kotwiącą. Folia łączy poszczególne płyty styropianu, tworząc pasy o szerokości jednego metra i długości dwunastu lub dziewięciu metrów, zależnie od grubości. Dzięki nacięciom wykonanym od spodu izolacja trafia na budowę w formie rulonów o bardzo wygodnych gabarytach. Dopiero w docelowym pomieszczeniu rozwija się rulony, uzyskując w rekordowo krótkim czasie gotowe podłoże pod rury grzejne. Układanie roljetu najkorzystniej jest zaplanować tak, by jego pasy przebiegały równolegle do dłuższej ściany pomieszczenia. Po przycięciu pierwszego odcinka i ułożeniu następnego należy je od razu połączyć taśmą klejącą, by w miarę dalszej pracy nie rozsunęły się. Taśma klejąca zabezpiecza ponadto styki roljetu przed wnikaniem zaprawy jastrychowej podczas wylewania. Polietylenowa nawierzchnia roljetu ma nadrukowaną podziałkę, co ułatwia jego proste docinanie i pozwala na bezproblemowe kontrolowanie odstępów między rurami grzejnymi. W dużych pomieszczeniach roljet układa się nieprzerwanymi pasami. Resztki krótsze od długości pomieszczenia znajdują zastosowanie w mniejszych pomieszczeniach lub wnękach. Dzięki taśmie klejącej roljet można wykorzystać prawie w stu procentach. Polietylenową folię taśmy brzegowej należy wyłożyć na roljet, aby jastrych podczas wylewania nie wnikał w szczeliny izolacji. Narożniki wypukłe wymagają przecięcia folii i uzupełnienia jej taśmą klejącą. Jeżeli przewiduje się wylewkę o konsystencji płynnej, folię taśmy brzegowej trzeba przykleić do roljetu na całej długości, uważając, by folia przylegała do niego swobodnie. Napięcie folii spowoduje rozerwanie jej pod obciążeniem wylewką. Kiedy cała powierzchnia pomieszczeń pokryta jest roljetem, należy przystąpić do wyznaczania dylatacji. Ich rozmieszczenie określa projekt instalacji centralnego ogrzewania. Zasady wykonywania dylatacji są następujące. Dylatacja musi znajdować się zawsze w linii drzwi, żeby uniezależnić pracę podłóg grzejnych w dwóch różnych pomieszczeniach. Powierzchnia jednej płyty grzejnej nie może przekraczać czterdziestu metrów kwadratowych. Żadna z krawędzi nie może być dłuższa niż osiem metrów. Jeżeli pomieszczenie jest większe, trzeba je podzielić. O tym, w którym miejscu przebiega linia podziału, decyduje układ stałych elementów budynku. Na przykład dylatacja nie powinna znajdować się w strefie szerokości drzwi.
Gdy w pomieszczeniu znajduje się słup czy komin, dylatację trzeba przesunąć tak, by przechodziła przez niego. Pomieszczenie o kształcie złożonym trzeba podzielić. Prostokąty płyt grzejnych nie mogą być w proporcjach zbyt wydłużone. Jeżeli stosunek długości do szerokości jest większy niż dwa do jednego, pole należy podzielić. Nie dotyczy to powierzchni mniejszych niż pięć metrów kwadratowych. W miejscach, gdzie wyznaczono dylatację, podzielona będzie również posadzka. Trzeba więc już w momencie projektowania instalacji zaplanować rysunek płytek ceramicznych czy kamiennych tak, by w linii dylatacji zawsze znajdowała się spoina wypełniona materiałem trwale elastycznym. Ze względów estetycznych w bardzo dużych lub skomplikowanych pomieszczeniach trzeba znać wcześniej wymiary płyt i dokładny sposób ich ułożenia, by móc dobrze zaplanować dylatację. Obiegi grzewcze muszą zostać rozplanowane tak, by spirale czy meandry rury przebiegały w obrębie pól dylatacyjnych. Przez dylatację mogą przechodzić tylko rura zasilająca i powrotna obiegu. Projekt instalacji ogrzewania podłogowego pokazuje miejsce zamocowania rozdzielacza. Określa też jednoznacznie położenie poszczególnych obiegów grzewczych, kolejność ich podłączenia do rozdzielacza oraz odległość rur i długości poszczególnych obiegów. Każda kondygnacja obsługiwana jest przez odrębny rozdzielacz. Doprowadzenia do poszczególnych obiegów powinny być jak najkrótsze. Rozdzielacz umieszcza się więc centralnie w stosunku do całej powierzchni ogrzewania podłogowego. Ze względu na konieczność odpowietrzania kolektory muszą znajdować się powyżej poziomu rur grzejnych. Rozdzielacze Purmo to fabrycznie zmontowane i sprawdzone na szczelność zestawy dwóch kolektorów z króćcami przyłączeniowymi, kompletem zaworów, odpowietrznikami i wspornikami do montażu. Kolektor powrotny wyposażony jest we wkładki zaworowe przystosowane do współpracy z głowicami termoelektrycznymi. Na kolektorze zasilania znajdują się zawory do regulacji przepływu, na których realizuje się nastawę wstępną. Oba kolektory wyposażone są w zespoły odpowietrzająco-spustowe. Retic Heating oferuje także rozdzielacze ze wskaźnikami przepływu z nastawą wstępną na zaworach termostatycznych na kolektorze powrotu i możliwością korygowania wielkości przepływu na kolektorze zasilania przy przepływomierzach.
System Purmo obejmuje także szafki rozdzielaczowe, zarówno podtynkowe, jak i natynkowe. Najczęściej rozdzielacze montuje się w szafkach podtynkowych, których głębokość mieści się w grubości ściany, a ramka drzwiczek licuje z powierzchnią tynku. Regulowana głębokość i wysokość szafki umożliwia najlepsze wykorzystanie przeznaczonego na nią miejsca. Konstrukcja szafek ułatwia mocowanie rozdzielacza w najbardziej dogodnym położeniu. Rozmiar szafki zależy od ilości zaprojektowanych wężownic, według której dobiera się wielkość rozdzielacza od dwóch do dwunastu obiegów. Instalacja ogrzewania podłogowego wykonuje się najczęściej z rur z polietylenu usieciowanego, tak zwanego peksu, z barierą antydyfuzyjną. W budynkach mieszkalnych używa się rur o średnicach szesnaście na dwa lub siedemnaście na dwa milimetry. Rury polietylenowe Purmo występują w kręgach stu dwudziestu, dwustu czterdziestu i sześciuset metrowych. Rura jest cechowana co jeden metr. Ułatwia to cięcie jej na odcinki odpowiadające długościom obiegów. Zwoje rur o długości dwustu czterdziestu i sześciuset metrów są krępowane taśmami tak, by po uwolnieniu wierzchnich warstw reszta pozostała związana. Trzeba więc uważać, by nie przeciąć od razu wszystkich taśm krępujących. Rurę przymocowuje się do izolacji klipsami przy pomocy takera. Klipsy w magazynkach po trzydzieści sztuk zakłada się na ramię takera, które powinno być wypełnione co najmniej do połowy łuku. Każda wężownica rozpoczyna i kończy się na rozdzielaczu. Rurę układa się w zespołach dwuosobowych. Jeden pracownik trzyma krąg rury i podaje ją drugiemu, który wbija klipsy. Na prostych odcinkach rurę mocuje się mniej więcej co pół metra. Na każdym łuku wbija się trzy klipsy. Na początku, w środku i na końcu. Oto układanie obiegu strefy brzegowej. Przebiega ona wzdłuż ściany zewnętrznej i ma szerokość jednego metra. Rozstaw rur wynosi sto milimetrów. Wybrano najbardziej odpowiedni sposób układania rury – spiralę. Na początku układania pętli trzeba realizować zdwojony odstęp rury. Spirala, w przeciwieństwie do meandrów, nie wymaga zmian kierunku układania o sto osiemdziesiąt stopni i kształtowania ciasnych łuków przy granicznym promieniu gięcia. Powinno się formować się z wykorzystaniem płaszczyzny i łuków rury pozostającej wcześniej w zwoju. Właściwy rozstaw uzyskuje się wykonując powrót spirali pomiędzy rurami zasilającymi. Dzięki temu, że rura zasilająca leży między rurami powrotnymi, temperatura podłogi jest wyrównana. Strefę brzegową najlepiej jest tworzyć jako odrębny obieg.
Można też w ramach jednego obiegu w niewielkim pomieszczeniu utworzyć tak zwaną strefę brzegową zintegrowaną, zagęszczając rury przy ścianach zewnętrznych. Strefa brzegowa to najcieplejsze miejsce podłogi pomieszczenia. Przepisy dopuszczają tu temperaturę podłogi do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Większość powierzchni pomieszczeń stanowi zazwyczaj tak zwana strefa stałego przebywania ludzi, gdzie temperatura podłogi wynosi maksymalnie dwadzieścia dziewięć stopni Celsjusza. Rury układa się tu w odległości od stu pięćdziesięciu do dwustu milimetrów, w zależności od rodzaju zaplanowanej warstwy wykończeniowej podłogi. dwieście milimetrów dla podłóg dobrze przewodzących ciepło, na przykład ceramicznych, sto pięćdziesiąt milimetrów dla nawierzchni charakteryzujących się większym oporem cieplnym, na przykład wykładzin dywanowych lub paneli podłogowych. Blisko podejścia do rozdzielacza rury bardzo się do siebie zbliżają. Powinno się zaizolować je, by temperatura podłogi nie była tam zbyt wysoka. Rury poszczególnych obiegów nie mogą krzyżować się. Na rozdzielaczu powinno się oznaczyć, za które pomieszczenie odpowiada każdy obieg. Podłączenia dokonuje się przy pomocy złączki zaciskowej skręcanej z rozciętym pierścieniem i eurostożkiem. Kiedy wszystkie obiegi są już podłączone, należy przeprowadzić próbę szczelności. Dopływ wody podłącza się do wolnego obiegu na rozdzielaczu lub poprzez zawór spustowy. Kolejno napełnia się i odpowietrza każdy obieg osobno, przy zamkniętych pozostałych obiegach. Najpierw odcina się wszystkie obiegi, zamykając zawory na obu kolektorach. Następnie otwieramy pierwszy obieg i odkręcamy wodę. W miarę napełniania wężownicy ciśnienie rośnie. Odpowietrzamy pętlę na dolnym kolektorze. Teraz następuje zamknięcie napełnionego obiegu i otwarcie drugiego. Czynności powtarzają się.
Otwieramy ostatni obieg, a po jego odpowietrzeniu otwieramy wszystkie obiegi. Resztek powietrza z całego układu pozbywamy się za pomocą odpowietrznika górnego kolektora. Ciśnienie próbne powinno być o trzydzieści procent wyższe od ciśnienia roboczego, jednak nie niższe niż cztery bary. Jego wartość występującą w instalacji wody użytkowej trzeba uzupełnić do wartości ciśnienia próbnego za pomocą pompy. Wskazania manometru obserwuje się przez dwadzieścia cztery godziny. Następna czynność to przygotowanie mieszanki jastrychowej, koniecznie z dodatkiem systemowego plastyfikatora Purmo. Podczas układania wylewki instalacja pozostaje pod ciśnieniem. Można wtedy natychmiast wykryć ewentualne uszkodzenie rury. Nawet przy zachowaniu wszystkich środków ostrożności ostre krawędzie metalowych narzędzi mogą skaleczyć rurę z tworzywa sztucznego. Dopóki jastrych jest miękki, zniszczony odcinek rury można bez problemu wymienić. Pracownicy wykonujący wylewki nie mogą w żadnym wypadku uszkodzić taśm dylatacyjnych i brzegowych. Muszą one wystawać ponad powierzchnię gotowego jastrychu, by płyty grzewcze pracowały w pełni niezależnie. Po zakończeniu okresu wiązania, a przed ułożeniem warstwy wykończeniowej, jastrych należy koniecznie wstępnie wygrzać, aby odparowały z niego resztki wody. Zawilgocona płyta wylewki, pozostawiona pod nieprzepuszczającą wilgoci posadzką, będzie się odkształcała, co może doprowadzić do poważnej awarii. Wstępne wygrzewanie trwa co najmniej osiem dni. Temperatura wody zasilającej wynosi przez pierwsze trzy dni dwadzieścia pięć stopni Celsjusza, a przez kolejnych pięć dni maksymalnie pięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Odpowiednią dla ogrzewania podłogowego temperaturę wody zapewnia układ mieszający, współpracujący z regulatorem pogodowym lub ręcznie sterowanym termostatem bezpieczeństwa. Instalacja ogrzewania podłogowego musi być wyposażona w odrębną pompę obiegową, niezależnie od tego, jaka pompa znajduje się w części grzejnikowej instalacji. Posadzkarze układający warstwę wykończeniową są zobowiązani do przestrzegania ustalonych wcześniej linii dylatacji. Muszą pamiętać o tym, że płytki ułożone na dylatacjach na pewno popękają. Trzeba więc stosownie do nich rozmieścić płytki tak, by nie zakłócić zaplanowanego wzoru.
Prawidłowe wykonanie ogrzewania podłogowego to warunek jego wieloletniej, bezawaryjnej pracy. Jeżeli na każdym etapie montażu będziemy przestrzegać zaleceń producenta, system na pewno nie zawiedzie. Dobry projekt. Przygotowanie podłoża. Izolacja przeciwwilgociowa i termiczna. Taśma brzegowa. Rolljet, specjalistyczna izolacja termiczno-akustyczna. Dylatacje. Montaż szafki i rozdzielacza. Ułożenie i podłączenie pętli grzewczych. Próba szczelności. Ułożenie jastrychu. Wstępne wygrzewanie. Posadzka. Ogrzewanie podłogowe Purmo to idealne zestawienie potrzebnych elementów. Wszystkie doskonale do siebie pasują oraz charakteryzują się najwyższą jakością i rozsądną ceną. System Purmo został stworzony z myślą o wykonawcy. Montaż przebiega szybko, bezproblemowo i bez zbędnego wysiłku. Długa lista wspaniałych obiektów referencyjnych to efekt trzydziestoletniego doświadczenia firmy na rynku niemieckim. Po kilku latach pracy w Polsce możemy dopisać do niej kolejne realizacje, wśród których z dumą wymieniamy Bastion Świętego Rocha na Jasnej Górze. Dobre ogrzewanie gwarantuje wszystkim użytkownikom zadowolenie i poczucie komfortu cieplnego.